Witam, tu Aristejo. Czas zakończyć rządy na tych wodach obcych piratów. Teraz ja będę tutaj tylko jedynym panem i jedynym piratem. Gdzie oni tu byli? A właśnie, właśnie, bo ja pewnie zapomniałem, co? Tak, zapomniałem. Czyli tak, mam teraz dwa zwoje. Od razu skorzystajmy. To jest dosyć fajne, pamiętam. Czyli na początku każdej tury jeden z twoich oddziałów wpada w bitewny szał. Zachowujesz panowanie nad wszystkimi swoimi wojskami doświadczającymi tego stanu. I to jest dosyć fajne. Okej. Gdzie oni byli? Obcy bohater i jego armia. O, proszę. Iggy Kuk. Oni mają inicjatywę wyższą niż moi żołnierze. Pułapka, dobrze. Co możemy powiedzieć o moim przeciwniku? Iggy Kuk, poziom 42. Wiking, pirat, który rozpoczął karierę jako pomocnik kucharza, ale piął się po szczeblach kariery i w końcu został panem własnego statku. Iggy Kuk przeprowadza teraz przerażające ataki na pokojowo nastawionych barbarzyńców z Winlandii Południowej. Atak 15, obrona 10, intelekt 12. W sumie nie jest zbyt potężny, no ale ten poziom 42. I tu nie ma teraz jak to i dobrze ich tu nawet objąć jak... To nie, no musimy to zrobić trochę inaczej. Tych tutaj trzeba wystrzelać, natomiast tych tutaj czarami pokonać. Dobrze, wróżbitów już nie ma. Tylko że jarlowie mogą przekazać dodatkowy ruch, więc warto by było ich pozabijać, ale właśnie... No taki pomysł. Gdyby tak tu przyblokować, tych wystrzelać, czy może jednak tak. No niech będzie.
To jest najgroźniejsza w tej chwili dla mnie formacja. Oczywiście we współpracy z jarlami. No, a jeszcze z tym magiem, nie? Znaczy z tym magiem, z tym bohaterem. To może być masakra. No proszę to posprzątać. Kto to widział? Czyli tak, kroczek. Runka. Bijemy. No może jakoś wystrzelamy. Może krok tu. To. Zastanawiam się, czy by jednak 28 powiedzmy max. Tu nawet więcej. Ale to też ma sens. Niech będzie. Słabo to wyszło. Dobrze, bijemy. Kroczek tu. Tak. Tak. I tu na razie może poczekajmy, bo może ktoś jeszcze bliżej podejść. Tu mi się podoba. Tu chciałbym uderzyć, tylko że niestety zaledwie jeden zginie. Nadal może przekazać ruch. Ten, który ocalał. Czyli tak, kroczek tu. Tu. I może też poczekajmy, co? Ale co, w tej turze już nie... Aha, no dobra, bo oni są na początku nowej tury. O, fajnie. Czyli tak, tu nic. Tu nic. Tu to ma sens. Świetnie. I gdyby tak dobić jakimś cudem. O. Ale teraz to już chyba bym jednak tutaj bił. 6 to nie jest duża siła. Jak sądzę. <laughs> Jednego. Nie no. Dobrze, zawracają. Tylko za szybko mi tu nie padnijcie. O, o. Muszę ich szanować. Co tu się... Aha, nie mogę używać specjalnych umiejętności. Ale to nie jest problem. Wskrzesimy go Tutaj, korzystając z tej umiejętności, tak. Czyli tak, tu. To teraz bym musiał zabić właśnie, żeby nie dać możliwości. A niech będzie coś takiego. Aby nie dać mu możliwości użycia jakiegoś tam Armagedonu albo coś. Dążmy do zwarcia. Tutaj. Tak. Byłoby dobrze zabić. Już teraz. O, <laughs> nie, no dlaczego? Miało być tak fajnie. Tu nic. Tu nic. Kolejna tura. I to ja pierwszy mam ruch i to jest fajne. Czyli tak. To. Pięknie. I bez strat własnych. Iggy Kuk został pokonany. Dużą kasę miał nawet. I co? Czyżby tutaj tylko Loki został? A nie, jeszcze ktoś tu jest. Chłopi, ważki. Ważki mogą stanowić pewien problem. Może przesadzam z tym problemem. Zorientujmy się, kogo jeszcze mogę tutaj spotkać. Ale tu to ja już chyba przebadałem, więc rzeczywiście tu jest ok. Czy ja coś w nowym kolderze mam do zrobienia? Pan, rozumiem, tutaj czeka na mnie, tak? Tu jest ok. Czyli co? Zaatakujmy. A jednak ja mam pierwszą inicjatywę i to jest fajne. A może te ogniste mają? Właśnie. Dobrze.
Pięknie. Osłabione. A nie no, jeszcze tu jest masakrycznie dużo. No to cóż. Blokujmy. Nie wiadomo, w której turze uda mi się wystrzelać. Ale w sumie mogłem poczekać. A, dobra. To tu przyłożę z obszaróweczki. Tu na razie nic. Tu. Tak. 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 Tutaj kroczek. O, niech będzie, że tak, ale to nie są duże straty. Chociaż całkiem nieźle wyszło. O nie, już nie jestem osłaniany. Czyli tak, tu i tutaj nic. Tutaj tak. Może zaczekajmy jeszcze. I komu się dostanie? Pięciu? Dobrze, nie ma żadnego złego efektu, ale pięciu zginęło. Coś z tym trzeba zrobić. Tak. Chłopów będę utrzymywał przy życiu. Czyli tu. A niech będzie, że tak. Teraz tak. Szałem potraktować. Chyba, że chłopów. A gdybym strzelał? Czyli tak, kroczek tu. I strzelajmy albo... Nie no, tu. Muszę się oddzielić. Tym razem chyba jednak tu. Kolce, kolce. Niech będzie, że tu.
Runda druga. Oj. Nie wiem, czy zdążę kolce położyć. Może jednak nie. Czy tu jednego i chyba jakieś zatrucie, co? Tak, coś jest. Ale nie, to jest tylko osłabienie. Będziemy rzucać. Dobrze. Ale nim się to stanie, pomyślmy. Na pewno chcę mieć tutaj kolce. W ten sposób nie. W ten sposób też nie. Chyba jednak w ten sposób. To wydaje mi się najbardziej optymalne. To raz. Druga kwestia. Aha, nie obejmę. To inaczej. Obejmę w ten sposób. Okej. Tu możemy rzucać jak najbardziej. Kolejna przeszkoda by się w sumie przydała. Lodowe ostrza, powiedzmy tu. A tutaj masakrujemy. Tutaj. To jest cel. Aha, rąk. Pijemy. Tutaj. Tak. I tutaj. A, to tylko bliżej paladynów. Jak będziemy się później razem wskrzeszać, to lepiej, żeby wszyscy tutaj byli. Chociaż mógłbym nawet tu podejść. Chociaż nie, ja tymi będę się cofał. Dobrze, jest tak jak jest, jest dobrze. Tu muszę nowe kolce porobić. Tu oczywiście rzucamy. Tutaj. Przejmowanie szałem nie ma sensu w tej chwili. Lepiej osłabiajmy.
<laughs> Haha, pułapka. Fajnie. Tylko, że ktoś tu może mi wpaść, co? A, wycofamy się i tutaj można rzucać. Czyli tak, najpierw coś takiego. Teraz kolce potrzebują. W taki sposób, żeby... O, właśnie. Żeby ich trochę było. To raz. Teraz tak, tutaj. Tak. No i tutaj rzucamy. Szału mam sporo. Ale najpierw chciałbym wskrzeszanie przeprowadzić. Nie, no nie zginął chyba, nie? Ale dla pewności, bo co mi szkodzi, poczekajmy. Tutaj też poczekajmy. Tu nic. I teraz użyjmy wskrzeszania. 5 i 1. Dobrze, jest. Czyli strzelajmy. Tu można by zużyć sporo szału. Bijemy. A, to już udało mi się opanować problemy. Pięknie. I jest ok. Premia robi swoje. Do doświadczenia. Teraz już tak super dokładnie przeszukajmy to. Ale ja w sumie z Lokim to bym wolał poczekać jeszcze co najmniej jeden poziom. Ale wygląda na to, że przynajmniej tutaj nikogo już nie ma. Znaczy nikogo, do kogo mam dostęp. A zaraz, czy ja dostałem już te... Nie to. Te wszystkie paczki. Nie, jeszcze. Nie no, nie mówcie, że Loki ma. A kogo w sumie mógłbym jeszcze pobić? Na Grodlandii są... A, ciekawe. Zielona runka. To też jest dosyć ciekawe. I podejrzewam, że to właśnie ogniste mają ten bonus. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym myślę, że zmierzymy się ze smokami. Nieumarłymi smokami.